Witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma siedem siedem siedem. W związku z zaistniałą sytuacją w związku co do gry Fortnite'a na moim kanale, przynajmniej wobec e, mówię co następuje. Ten kanał nie był przypisany jednej i wyłącznie gry. Taki sposób nagrywania live'ów, czyli przez okrągły miesiąc powiedzmy jednej gry, był przypadkowy i nie sądzę, żeby się nie powtórzył, ale niekoniecznie z gry Fortnite. W związku z tym, że nie jestem monogrowym człowiekiem, czyli nie przesiaduję i wyłącznie w jednej grze i również są propozycje różne na na przykład EpicGames i innych stronach, będę propagował jak do tej pory różne gry na live'ach oraz odcinkach. Spamienie będzie zgłaszane oraz hejtowanie, po prostu blokowanie cię całkowite na moim kanale. I tak będę robił do oporu, aż po prostu osoba X Y Z zrozumie, że to jej nic nie da. Fakt faktem pokazałem <clears throat> dane, które mm, żałuję, że pokazałem, ale była to prośba jednego, jednego z wielu widzów, którzy chcieli zobaczyć, jak to funkcjonuje w fazie tych danych. I ja ograniczę się od pokazywania co do i wyłącznie subskrypcji i godzin, które zostały wyliczone przez platformę, i na tym się po prostu skończy pokazywanie danych z zakresu wyświetleń czy też oglądalności. Po prostu pokażę tylko w tym trybie, gdzie widać ilość godzin i ile jest subskrypcji. Koniec. Dlatego też uprzejmie informuję i uprzejmie proszę wszystkich, że tak powiem, fanów Fortnite'a o zaakceptowanie sytuacji takiej, iż mój kanał nie jest monogrowym. Może się zdarzyć, że z innej gry również zdarzy się e, miesiąc czy półtora, e, powiedzmy przypuszczalnie, na przykład z Dywizjonu dwa live'ów, ale sytuacja o ile o tyle może się powtórzyć, jeżeli to ja również będę chciał, bo widz polega na tym, żeby był syty wilk i owca cała, a nie żeby tylko jedna strona była uradowana.
Bowiem nie tylko są gracze we Fortnite, ale są gracze w C S G O, World of Tanks i wiele innych gier, których nie wymieniłem. W związku z tym, że nie jest je-, gra Fortnite nie jest jedyną grą, która, e, wiodo-, wjedzie na rynek, a mój budżet jest skromny, dlatego też, e, mogłem zaprezentować grę popularną, ale to nie znaczy, że ten kanał był do niej przypisany. Dlatego też proszę przystopować w, e, że tak powiem, e, namawianiu. Jedna propozycja wystarczy w komentarzu. Jeżeli osoba jakakolwiek, bez względu na ilość subskrypcji, którą ma, czy też jest tylko widzem, powieli to więcej niż raz tą samą wypowiedź, będzie zgłoszona jako spam. Z tej pragnę również, e, podkreślić, że biorę, mm, i tu też proszę za, o uwagę, czyli po prostu ja się gubię, bo się troszeczkę zdenerwowałem. Dzisiaj było strasznie dużo, e, spamu, którego musiałem wyczyścić, przez co nie ma dzisiaj live'u, czyli we wtorek, e, osiemnastego piątego dwa tysiące pierwszego roku, ponieważ, mm, jakaś fajna osóbka, w cudzysłowie oczywiście fajna osóbka, e, z multikonta pospamiła. No cóż, musiałem poczyścić, co zabrało trochę czasu. Dlatego też, e, myślę, że stworzę grupę na Facebooku, nie na Discordzie, na Facebooku grupę ludzi plus osiemnaście, która będzie się nawzajem wspierała na odcinkach bądź live'ach lub komentarzach i będą to osoby, które posiadają sprawny mikrofon łącznie z kamerką, bowiem, y, nie chcę mieć wpadki prawnej, ponieważ osoba plus osiemnaście za swoje słowa, że tak powiem, względem prawa pobiera na własną odpowiedzialność, czyli po prostu prawo traktuje wszystkich jednakowo i jeżeli osoba X Y coś gdzieś, że tak powiem, mm, sknoci, czy zepsuje jak to woli, to po prostu będzie wiadomo, która to osoba za to odpowiada i ona po prostu wedle prawa będzie sądownie odpowiadała. Dlatego chcę wybrać osoby plus osiemnaście, które mają podobne zdanie co do nagrywania gier na platformie tej czy innej. Dobrze, wiedza pantoflowa.
Top dwadzieścia najlepszych skinów wszechczasów Fortnite. Najwyżej oceniane skórki poprzez graczy. Zastanowiliście się kiedyś, jakiś skin we Fortnite są najlepsze? Co prawda Fortnite nie udostępnia żadnej opcji podejrzewania popularności czy też opinii o danych skinach, ale strony trzecie pokazują chociażby codzienny sklep już jak najbardziej. Dzięki temu wiadomo wygląda top dwadzieścia skinów innych przedmiotów kosmetycznych. Konsum w sumie każda skórka oddano od dziesięciu do piętnastu tysięcy głosów, korzystając z pięciostopniowej skali. Na przestrzeni tych kilku lat od premiery można więc bez większego problemu wyłonić tę najwyżej ocenianą dziesiątkę. Najlepsze skiny Fortnite. Oczywiście nie można tego brać za jedyny wyznacznik, natomiast dane ze stron pokroju i tu w cudzysłowie ProGameGuides czy Fortnite i po cudzysłowie, koniec cudzysłowia, czy Fortnite e, Tracker są jedynymi, jakimi dysponują społeczność. Oto top dwadzieścia przygotowane podstawowe głosy społeczności zbierane od początku Fortnite w miejsce dwudzieste i dziesiąte to same nazwy i skinów. Potem pojawią się już grafiki, żeby nikt się nie pomylił, czyli tą listę Wam dam na screenshocie. E, jak i e, właśnie i tutaj nie wiem, czy jadąc w dół i na dole e, skin to jest do postaci, ale chyba tak. Ale w razie czego to po prostu powiem, jak ten skin e, wygląda i, i po prostu będziecie wiedzieć, który skin mi się podoba.
Skin, którym jest postacią męską, odcień szary, z dodatkami odcień, w sumie odcienie dwa, szarości ciemny i jasny szary, dodatki czerwone powiedzmy na udzie, czy też w okolicach kolana, bądź też barków, czy też nadgarstka. Ma paski, takie wstawki czerwone. Kolejny skin, który mi się podoba, to jest skin, który palcem wskazującym wydobywa się energia i trafia do drugiej dłoni, czyli to jest postać bodajże też żeńska, kota, tyle że w płaszczu. I kotka też e, podobnie jak do pierwszego skina, który mi się podoba, e, w odcieni ciemnego i jasnej szarości. I to byłyby wszystkie skiny, które mi się osobiście podobają. I szkoda, że ich po prostu nie mam, ale mnie po prostu nie stać. Dla Polaków na pewno zaskoczeniem będzie tak wysoka pozycja Drifta, natomiast faktycznie społeczność bardzo go lubi. To chcę znajdujących wiele stosunkowo nowych skinów, to pokazuje, że skórki są coraz lepsze, a gracze chętniej przyznają mi im, przepraszam, nie mi, a im oceny. Drodzy mili, na zakończenie, że tak powiem, wiedzy pantoflowej i wracając do pierwszego omówienia tematu. Drodzy mili, mój kanał, kanał Marek Puma siedem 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 nie jest przeznaczony do jednej i wyłącznie gry. Może się zdarzyć, że inna gra również będzie przez, nie wiem, półtora czy dwa miesiące e, cugiem pokazywana na live'ie. To też proszę wziąć to pod uwagę, iż e, ja nie posiadam budżetu, który by mi e, dawał szansę zakupienia gry ewentualnej, która jest na obecny, powiedzmy, czas top grom, a że gra akurat Fortnite jest bardzo lubiana i to ty, kochany widzu, ją kochasz, dlatego u mnie ją oglądasz materiały, co nie znaczy, że Nie ma innych widzów, którzy grają swoje ulubione gry, przykładowo World of Tanks czy innych niewymienionych gier, a są na przykład topami. I ja na top gry sobie nie mogę pozwolić. To jest przede wszystkim. Także dziękując za uwagę, podkreślam, że dzisiejszy C S G O nie odbył się z powodów technicznych, które spowodowało, że dzisiaj live'u nie ma. Były to spamy, które zostały zgłoszone i już więcej te osoby spamić u mnie nie będą. Jeżeli będzie hejt, hejt będzie również drogą banu likwidowany do oporu. Także ja, kochani widzowie, będę nagrywał, a od Was oczekuję propozycje i szczere wypowiedzi. Więc to, że akurat w tym czasie nagrywałem tą, a nie inną grę, bo akurat ona jest na topie i dużo to ludzi, że tak powiem, nagrywa i dużo to ludzi gra, to nie znaczy, że nie ma gier innych, które są na topie, ale na nich se nie, na nie sobie nie mogę pozwolić ze względów finansowych, co nie znaczy, że one nie byłyby też przez miesiąc czy półtora pokazywane, jeżeli na nie byłoby mnie stać. Ale mnie po prostu nie stać i proponuję te gry, gdzie również są osoby fani tą, a nie inną grę, przykładowo World of Tanks, i chciałbym również, rozwijając się, grać w tą grę. Na sam koniec jeszcze pokażę Wam na screenshocie e, grę z Epica. Nazywa się Savengers. To jest gra w fazie roboczej. E, chyba że mi się coś e, pomyliło, ale, ale raczej nie. Już w tym momencie sprawdzam i tego screenshota dostaniecie. E, jest to gra, drodzy mili, P W E i P, przepraszam, P V E i P V P. E, I tutaj nadal opisuję e, EpicGames, że ona jest w fazie dostęp, wczesnego dostępu, czyli nadal nad nią pracują. Powiem szczerze, że świetnie mi się w nią gra i w niedalekiej przyszłości zostanie ona pokazanie, pokazana u mnie na kanale w formie, <clears throat> że tak powiem, odcinka, co nie znaczy, że nie trafi ona na live, bo trafi na live, takie mam zamiary.
Natomiast jeszcze raz przypominam, że widzowie mogą sugerować, ale widzowie, którzy będą mi utrudniać pracę na platformie, po prostu podziękuję im za oglądanie. Wilk syty, a owca cała. I tu się pomyliłem, co zawsze, jeżeli się pomylę lub mam błędy w momencie live'u, to się przyznaję, czy w momencie nagrania. Także dziękuję za uwagę i liczę na Wasze szczere, kulturalne wypowiedzi pod filmem. Kłania się z tej strony Marek Puma siedem siedem siedem, zapraszając na kolejny odcinek. Hej, hej!